Witam Was, witam. Chcieliście wiedzieć, ile można załadować do Pantersika. Wrzuciłem, jeśli chodzi o kukurydzę i kulki, wrzuciłem 3,5 kg. I łódeczka jeszcze naprawdę super zachowuje się na wodzie. Prześwit jest pod łódką, więc każdy będzie zadowolony z takiej ilości. Jak widać, łódeczka ma sporą wyporność. Jest to moja łódeczka, którą sam, że tak powiem, teraz sobie zrobiłem. 3,5 kg. Jest to kukurydza gotowana wraz z kulkami. Odpłyniemy kawałek. Wrzucę i włączymy automatyczny powrót łódeczce, bo jest to łódka z Extreme Pilotem naszego tutaj śląskiego producenta Extreme Bite Boat Piotrka. Dobra. Sobie wrzucamy automat, żeby dopłynęła nam do punktu 0 i zrzuciła klapy. Tak, łódeczka zawraca. I ustawia się, płynie w naszym kierunku. Jak widać, prześwit pod łódką elegancko sunie gdzieś tutaj, już nie pamiętam dokładnie. Dopływa powoli na miejsce, zwalnia i poleciało. Pozdrawiam, zapraszam.